Cześć, tu Bartek z Alis Games. Pokażę Wam dziś, jak prezentuje się najnowsze wydanie Vampire the Eternal Struggle, edycja piąta od Black Chanty Productions. Solidne pudełko, klimatyczna ilustracja na froncie. Więc z tyłu mamy informację o tym, że jest to zestaw dla początkujących, który można łączyć ze wszystkimi produktami Vampire the Eternal Struggle. Zawartość, informacje o czasie rozgrywki sto dwadzieścia minut i sugerowana liczba graczy to od czterech do pięciu. Mamy też przedstawienie mm, przykładowej rozgrywki oraz kilka kart, które są, jak widzę tutaj, z nowymi grafikami. Teraz przejdę do otwarcia tego, tego opakowania. Zdejmiemy folię. I mamy tutaj bezpieczne narzędzia na bok. Ja sam tego jeszcze nie widziałem. Weźmy tu instrukcję. Zasady do najnowszej edycji z obrazkami, ilustracjami z kart. Przykładowa rozgrywka. Myślę, że każdy znajdzie tutaj wszystko, co jest potrzebne do samej rozgrywki. Skrócone karty zasad dla pięciu graczy i tokeny. Z informacji na pudełku wynika, że jest ich sto osiemdziesiąt, czyli tyle, co potrzeba dla rozgrywki dla pięciu graczy. I mamy też znacznik tak zwanego edge'a. Dalej pięć deków, każdy po osiemdziesiąt dziewięć kart. Tutaj Malkawianie. Tutaj mamy Tremere, Nosferatu, Ventrue i Toreadorów. Każdy dek zawiera dwanaście postaci. To jest tak zwana krypta z takim brązowym tyłem oraz z zielonym mamy bibliotekę z resztą kart oraz kartę usadzenia przy stole oraz ze skrótem zasad.